Agnostycyzm. Agnostycyzm kojarzy się nam zazwyczaj ze stanowiskiem w kwestii teizmu. Chodzi o uznanie, że istnienie Boga jest kwestią nierozstrzygalną. Tym samym agnostycy lokują się niejako poza sporem między teistami a ateistami. Kwestia ta to jednak tylko przykład stanowiska agnostycznego, które stanowi jedno ze stanowisk w kwestii wartości poznawczej naszych dociekań intelektualnych. Łatwo to dostrzec, jeżeli weźmiemy pod uwagę grecki źródłosłów. A w grece oznacza negację. Gnozis to z kolei słowo oznaczające wiedzę. Agnostycy uznają zatem, że nie ma czegoś takiego jak wiedza czy poznanie, które może być uznane za prawdziwe. Tym samym agnostycyzm przejawia się w dystansie do stwierdzeń opisujących rzeczywistość. Może się wydawać, że agnostycyzm to stanowisko bliskie nihilizmowi epistemicznemu, zgodnie z którym żadne poznanie nie niesie ze sobą wartości poznawczej, której oczekujemy. Bardziej radykalna wersja poznawczego nihilizmu zakłada, że każde stwierdzenie na temat świata, jakie możemy sformułować, będzie fałszywe. W tym momencie dochodzimy rzecz jasna do poważnego problemu. Tak rozumiany epistemiczny nihilizm stanowi bowiem pogląd, który sam siebie podważa. Jeżeli powiem, że każde stwierdzenie jest fałszywe, to również i to stwierdzenie jest fałszywe. Taka wersja nihilizmu wydaje się niezgodna z agnostycyzmem, jako że mamy tu do czynienia z silnym opisem dotyczącym wartości poznawczej opisu świata, jaki możemy sformułować. Ten problem, problem stanowiska, które samo się podważa, jest oczywiście najlepiej opracowany w kontekście sceptycyzmu, którego przyjęcie jest niedopuszczalne w myśl sceptycznego podejścia do poznania. Sceptyk, uznając nierozstrzygalność sporów i izostenię, czyli równosilność sądów, powinien wstrzymać się od określenia swojego stanowiska. A nawet jeżeli się nie wstrzyma, to jego własne przekonanie nie powinno być dla niego szczególnie istotne. Przyjęcie stanowiska podważającego wartość poznawczą ludzkich dociekań intelektualnych, czy to będzie agnostycyzm, czy to będzie sceptycyzm, czy to będzie epistemiczny nihilizm, może rodzić pewne rozczarowanie.
Jeżeli tak jest, to wszelkie dociekania prawdy są skazane na porażkę. Jednak z drugiej strony przyjęcie tego rodzaju poglądu pozwala na uniknięcie nadmiernego pesymizmu, jaki nierzadko powiązany jest z refleksyjnością i postawą analityczną. Jeżeli każde stanowisko, jakie możemy przyjąć, jest błędne, albo przynajmniej wszystkie są równoważne, to tak naprawdę nie ma znaczenia, co przyjmiemy, nie ma znaczenia, jaki pogląd w określonej sprawie uznajemy za własny. Na co dzień oczywiście każdy z nas, czy to agnostyk, czy zapalony zwolennik jakiegokolwiek zbioru dogmatów, uznaje, że poglądy, które posiada, w jakiś sposób są lepsze od tych poglądów, z którymi się nie zgadza. Agnostyk jednak uznaje, a przynajmniej chyba powinien uznawać jednocześnie, że obiektywny czy prawdziwy, cokolwiek miałoby to znaczyć, ogląd świata nie jest i nie będzie mu dany.